Twoje hortensje uparcie kwitną na różowo, mimo że marzysz o głębokim niebieskim kolorze. Zanim sięgniesz po specjalistyczne nawozy, zajrzyj do swojej skrzynki z narzędziami. Rozwiązanie może być prostsze i tańsze niż myślisz. Oto stary, zardzewiały gwóźdź. Twój sekretny sprzymierzeniec w walce o wymarzony kolor. Zardzewiałe gwoździe zakopane w ziemi podczas rozkładu powoli uwalniają tlenki żelaza. To właśnie żelazo pomaga skutecznie zakwasić glebę. W kwaśnym środowisku hortensje mogą łatwiej przyswajać jony glinu, które są odpowiedzialne za niebieskie wybarwienie płatków. Jak to zrobić? To dziecinnie proste. Zbierz od trzech do pięciu starych, mocno zardzewiałych gwoździ. Następnie ostrożnie wbij je w ziemię wokół podstawy krzewu na głębokość około dziesięciu do piętnastu centymetrów. Rozmieść je w miarę równomiernie, by substancje odżywcze docierały do całego systemu korzeniowego. Teraz wystarczy tylko cierpliwość i regularne podlewanie. Natura zajmie się resztą. Pamiętaj, kluczem do niebieskich hortensji jest kwaśna gleba bogata w żelazo. Efekt nie będzie natychmiastowy, ale w kolejnym sezonie kwitnienia twoje hortensje mogą zaskoczyć cię intensywną niebieską barwą. Spróbuj tej ekologicznej metody już dziś i obserwuj, jak twoje kwiaty zmieniają się na twoich oczach.